Hej, witam w bonusowym odcinku, w którym robimy grę typu Brick Breaker na silniku Clickteam Fusion 2.5. I tak wiem, ostatni odcinek miał być tym ostatnim z tej serii, ale ten już naprawdę będzie ostatecznym zakończeniem. Najwyżej wrócę kiedyś tam kiedyś z zupełnie nową serią, zupełnie nową grą też na tym silniku. A czym zajmiemy się dzisiaj? Dzisiaj zajmiemy się power-upami, czyli tak zwanymi bonusami. Przejdźmy do naszej głównej sceny. Chcemy mieć trzy bonusy. Bonus, który nam zwiększy szerokość naszej paletki, bonus, który nam zwiększy szybkość naszej paletki oraz bonus, który da nam dodatkową piłeczkę, która też będzie zbierała punkty i którą też będziemy mogli odbijać. I bonusy będziemy tworzyli trochę inaczej niż potwory, bo potwory, mimo że miały trzy różne grafiki, każda z tych grafik była osobną ramką w jednym obiekcie i tylko losowo się zmieniała ramka animacji, czyli kolor potworka. Ale każdy potworek robił dokładnie to samo, więc to mógł być jeden obiekt. U nas, mimo że te trzy bonusy są bardzo podobne do siebie z wyglądu, to robią zupełnie coś innego, więc to muszą być trzy osobne obiekty. A więc stwórzmy ten obiekt. Wejdźmy do zakładki Insert, New Object i chcemy, żeby to był Active Object, ponieważ chcemy w nim wchodzić w interakcję. Kliknijmy dwa razy w utworzony obiekt, następnie Import i zaznaczamy na początek, załóżmy with bonus, czyli szerokość. Zmieńmy hotspot na 0, 0 i kliknijmy OK. Teraz przejdźmy do Event Editora. Gdy nasza piłeczka wejdzie w kolizję z innym obiektem, czyli z tym bonusem właśnie, to co chcemy wtedy zrobić? Na pewno chcemy usunąć ten bonus, bo już drugi raz nie chcemy w niego wchodzić. Następnie co chcemy zrobić? To w kolumnie z naszą paletką chcemy zmienić skalę w osi X, czyli żeby się poszerzyło. I o ile chcemy ją zmienić? Mogę tu na sztywno wpisać, że ma się powiększyć, nie wiem, tam do 500, ale wtedy jak drugi raz zbierzemy ten bonus, to już wtedy nasza szerokość paletki się nie powiększy, no bo już jest to 500. Dlatego lepszym rozwiązaniem jest wziąć aktualną szerokość paletki, czyli klikamy na naszą paletkę, następnie Scale i Get X Scale. I to jest aktualna szerokość naszej paletki. I chcemy to pomnożyć razy, nie wiem, załóżmy 1.1, czyli zawsze, za każdym razem, gdy zbierzemy ten bonus, nasza paletka będzie 10% dłuższa. I kliknijmy OK. Teraz wyskoczy nam drugie okienko. I tutaj musimy wpisać wartość między 0 a 1, gdzie 0 oznacza, że te rozszerzenie naszej grafiki będzie wyglądało może nie najlepiej, ale będzie bardzo korzystne dla systemu i nie spowolni gry, albo 1, czyli gra się postara, żeby to rozszerzenie paletki wyglądało jak najlepiej, ale no niestety trochę będzie cierpiała na tym sama gra. U nas, jako że to jest bardzo mała gra i te rozciągnięcie paletki nic nie zmieni, możemy nawet dać 1. I to już powinno działać. Z przetestowaniem będzie trochę gorzej, bo nie wiem, gdzie ten bonus ustawić, żeby piłka w niego wleciała. Przetestujmy, może piłka akurat poleci w tym kierunku. No i nie poleciała. Trochę jeszcze przyciszę.
Bo jest głośno. Teraz poleci? Też nie. Teraz? Czemu cały czas w tamtą stronę leci? O. I trochę się rozszerzyła nasza paletka, widzieliśmy. Czyli ten bonus możemy przerzucić gdzieś tutaj i nazwać go rename bonus bonus 1. OK. Teraz stwórzmy kolejny obiekt. Insert, new object, active object. OK, kliknijmy gdziekolwiek, dwa razy na utworzony obiekt i tym razem speed bonus, czyli nasza paletka będzie ileś tam szybsza. I robimy dokładnie to samo. Nowy warunek, jeśli nasza piłeczka będzie w kolizji z innym obiektem, czyli z, o, który to był ten, z bonusem prędkości, to chcemy usunąć ten bonus. Następnie chcemy w kolumnie z naszą paletką zmienić movement, set maximum speed, czyli maksymalną prędkość, którą może osiągnąć nasza paletka. I tak samo nie chcemy na sztywno przypisywać, tylko pobrać aktualną. A, gdzie to jest? W movement powinno być. Nie ma, to szukamy, gdzie to jest, bo gdzieś musi być. Tu. Movement. Speed. Dobra, to jest chyba... Ten nie jest do końca dorobiony ten silnik. Tu chyba to się nazywa speed, a nie maximum speed. I wtedy to speed chcemy pomnożyć razy 1, 1, czyli też 10, znaczy 10% ta prędkość będzie większa. I klikamy OK. Czyli mam już dwa bonusy, które, no tego nie przetestuję, bo znowu będę musiał się bawić. Chciałem to przesunąć tu i nazwać to bonus 2. Zostało nam do stworzenia ostatni bonus. Znowu typu active, importujemy grafikę, tym razem jest to dodatkowa piłka. I moglibyśmy stworzyć dokładnie tą samą piłkę, co mamy tutaj. Tylko że ta piłka nie dość, że odejmuje nam życia, a tego nie chcemy z bonusową piłką, to jeszcze zbiera bonusa. Nie chcemy chyba bonusową piłką jeszcze dodatkowo bonusów zbierać. I nie jest to najlepsze rozwiązanie. Więc co by było dobrym rozwiązaniem? To jest zduplikowanie, sklonowanie tego obiektu. Teraz mamy drugą piłeczkę, która ma to samo zachowanie, ale jest zupełnie innym obiektem. I t, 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 t. I jako że jest zupełnie innym obiektem, to musimy od nowa dla niej robić wszystkie warunki. Pierwsze, co chcemy zrobić, to w zakładce movement tej piłeczki chcemy zrobić, żeby na samym początku już się ruszała. Kierunki ma dobre, bo brała z tamtej piłeczki. I teraz przechodzimy do Event Editora.
I co my tu mamy i co musimy zmienić? Chcemy, żeby nasza piłeczka się odbijała za każdym razem, gdy wejdzie w kolizję z innym obiektem i musimy po kolei te wszystkie obiekty teraz tu powypisywać. Czyli jeśli wejdzie z tym, teraz jeśli chcemy zrobić lub, klikamy OR Operator Logical, następnie Insert i znowu nasza nowa piłeczka kolizja z innym obiektem i co tu tym razem z tą rurą, lub Insert. Jeśli ta nowa piłeczka wejdzie w kolizję z innym obiektem z drugą rurą i coś jeszcze zostało? I jeszcze zostało logical, insert. Jeśli nasza piłeczka test position spróbuje wyjść z którejś z tych stron, i co wtedy chcemy zrobić? W tych czterech przypadkach chcemy, żeby ta nowa piłeczka się movement bounce odbiła. Jaki jeszcze warunek potrzebujemy? Gdy nasza nowa piłeczka test position spadnie na dół, to po prostu ją zniszcz. Destroy. A jeśli nasza nowa piłeczka wejdzie w potworka, to możemy zrobić tutaj lub insert. Nasza nowa piłeczka wejdzie w inny z kolizję z innym obiektem, wtedy zrób dokładnie to, co w przypadku tej starej piłeczki, bo zachowanie jest dokładnie to samo. I to, wydaje mi się, powinno działać. Tylko jeszcze nie mamy zachowania naszego bonusu. Czyli teraz klikamy. Nowy warunek. Jeśli nasza nowa piłeczka, nie nowa, stara, jeśli nasza stara piłeczka wejdzie w kolizję z obiektem dodatkowej piłeczki, to co chcemy zrobić wtedy? Wtedy chcemy na pewno zniszczyć ten bonus i chcemy stworzyć nową piłeczkę. Nowe obiekty tworzy się w zakładce Create a New Object. Create Object, zaznaczamy tą nową piłeczkę. I gdzie my ją chcemy stworzyć, to może być gdziekolwiek. Zróbmy, że tutaj. Niech będzie tak, na warstwie drugiej. Musimy o tym pamiętać, bo na jedynce nie zadziała i nie wejdzie w kolizję z niczym. To warto przetestować, czy działa, bo to jest ważne. Tuk, tuk, tuk. To przenosimy gdzieś tu, żeby nam nie przeszkadzała. I klikamy play. I może mi się uda trafić ten bonus. O, i widzimy, lecą dwie piłeczki, jedna po drugiej i obie bym mógł odbić. Czyli kolejny bonus działa. Tylko teraz chcemy jakoś te bonusy na naszej mapie generować, żeby się pojawiały. I zrobimy tak, że bonusy za każdym razem, gdy zniszczymy potworka, będziemy mieć tam jakieś, nie wiem, 5% szans na to, że bonus się pojawi gdzieś w jakimś losowym miejscu. Jak to zrobić? Przejdźmy do Event Editora. I teraz chcemy zrobić tak. Mamy tutaj naszą kolizję, gdy piłka wejdzie z potworkiem. Możemy teraz zrobić osobny warunek, czyli ten cały warunek możemy skopiować, Ctrl-C, wkleić tu na samym końcu do osiemnastki. Nie mogę tak zrobić, czemu? Ctrl-C, Ok, jest. I to wszystko, co tu się dzieje, pousuwam. Ważne, że mam ten warunek, że jeśli piłka wejdzie w kolizję z potworkiem, to co wtedy? W pierwszej kolumnie, czyli w Special Conditions, mamy coś takiego jak, albo powinno być coś takiego jak. Nie ma. Czyli inaczej to musimy zrobić. Muszę to zrobić tu w warunkach. Czyli jeśli nasza pierwsza piłka wejdzie w kolizję z potworkiem i insert i tutaj zaznaczamy special x chances out of y at random i w pierwszym okienku zaznaczamy, ile ma szans. W naszym przypadku ma jedną szansę i na ile? Na 20, czyli łącznie ma 5% szans. I musimy to samo dodać tu na dole. Jedną szansę na 20. Czyli jeśli piłka wejdzie w kolizję z potworkiem, zniszczy go, to jeszcze dodatkowo ma 5% szans na to, że stworzymy nowy obiekt. Tym razem nie tworzymy obiektu z listy, tylko przez nazwę. Nasze wszystkie bonusy zaczynają się słowem bonus i mają liczbę raz, 2, 3. Czyli nazwą obiektu, który chcemy stworzyć, jest bonus plus losowa liczba od 0 do 3, czyli random 3. Mixed strings and numbers. Aha, ponieważ dodajemy do stringa, czyli do napisu liczbę, a tak nie może być, musimy ten random 3 zmienić na napis. Czyli to wszystko musi być stringiem dodatkowo. Jak zaznaczę to i kliknę str, zadziała? Zadziała, ale usunęło mi tamto, to muszę od nowa zrobić 3. I teraz działa. Czyli będzie bonus plus losowa liczba raz, 2 lub 3. I klikamy OK. Gdzie chcemy ten bonus, to wszystko jedno, załóżmy, że będzie ważne, żeby było na drugiej warstwie i może być tu, bo i tak zaraz to zmienimy. Teraz tak, mamy ten nasz bonus. I teraz co chcemy zrobić, to ten losowo stworzony bonus chcemy umieścić w losowej pozycji. Ale to będzie trudne do zrobienia, ponieważ mamy trzy osobne obiekty bonusów, a nie wiemy, który stworzymy. A nie możemy w prosty sposób zmienić pozycji obiektu, który właśnie stworzyliśmy. Więc co musimy zrobić? Musimy zaznaczyć ten bonus sobie od razu jeszcze zmienimy na bonus 3. Musimy każdy z tych bonusów przypisać do jakiejś grupy, żeby one były we wspólnej grupie. Żeby to zrobić, klikamy na obiekt bonusu, przechodzimy do zakładki Events i mamy tu coś takiego Qualifiers. I zakwalifikujemy te trzy bonusy. Jest tu chyba nawet bonus, tak jest. I klikamy OK. I teraz ten bonus jest w grupie bonus. Ten też jest w grupie bonus. A ten, zaraz dodamy. OK.
I wszystkie są teraz w grupie bonus. Trochę dziwne, że ten jest w grupie bonus, nie wiem, co on tu robi, ale niech będzie. Mamy 3 bonusy w grupie bonus. I teraz zamiast zmieniać pozycję nie wiadomo czego, bo nie wiemy, co stworzyliśmy, możemy po prostu zmienić pozycję grupy bonus, w której jest nasz bonus. Czyli klikamy tutaj i robimy tak. Position. Set X coordinate. Czyli zrobimy tak, że będzie losowa pozycja X, a w osi Y będzie zawsze tak samo. Więc robimy, że nasz bonus będzie w randomowej pozycji. Nie wiem, tam 1280 chyba mamy. Musimy odjąć od tego szerokość naszego bonusu, który był coś koło 80, więc zrobię, że randomowo z 1200 ma wybrać jakąś pozycję w osi X. I klikam OK. I teraz ustawiam pozycję jeszcze osi Y, która nie wiem, jaka będzie. Uff. Załóżmy 450, powinno być OK. I wydaje mi się, że teraz możemy to przetestować, jak to działa. Czyli za każdym zniszczeniem potworka powinno mieć 5% szans, że mi się pojawi bonus. Sprawdźmy to. I widzimy, pokazał się w losowej pozycji. Jak go zbiorę, jakimś cudem może mi się uda go zebrać. O, widzimy, ile teraz bonusów mi się pokazało nagle. Nie wiem, czy tak powinno być, ale pokazały mi się różne bonusy, więc chyba tak. Tu w ogóle w jakiejś innej pozycji mi się pokazało, ale widzimy, że to działa. I możemy zbierać te bonusy i jest mega fajnie. Dodaliśmy nowy feature do naszej gry, bo tak to było nudno. I to było wszystko na tyle. Jeśli macie jakieś propozycje, pytania, piszcie w komentarzu. Jeśli macie jakiś pomysł na przyszłą serię w tym silniku, też możecie dać znać, ale ostrzegam, że to będzie długi czas, zanim wrócę do tego silnika. A na dzisiaj to wszystko. Dzięki, że byliście i do zobaczenia.